Proszę Państwa, w wyniku drugiej wojny światowej Polska straciła jedną czwartą, co najmniej jedną czwartą swojego terytorium. Przysłużyli się temu nasi sojusznicy, Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, no i też nasz sojusznik Związek Sowiecki. Ale tenże Związek Sowiecki właśnie nam tą ziemię zagarnął. Polskie miasta, Lwów, Tarnopol, Stanisławów, Sambor zostały miastami Związku Sowieckiego. Dzisiaj, jak wiemy, nie ma już Związku Sowieckiego, który nam tę ziemię zagarnął. Ale wobec tego, gdzie jest polski Lwów? Gdzie jest polski Stanisławów? Gdzie są polskie Kresy? Kto te Kresy zabrał? Jak to państwo się nazywa? To państwo nazywa się Ukraina. To państwo powstało w znacznej części na polskich ziemiach. Nigdy nie było takiego państwa jak Ukraina. Never. Takie państwo nigdy nie istniało. Proszę Państwa, my dziś, tutaj dzisiaj jest świętowane kawałek dalej stąd kolejna rocznica odzyskania niepodległości przez Ukrainę. Tak usłyszałem w mediach. Odzyskania niepodległości przez Ukrainę. Ja przepraszam bardzo, a jak oni odzyskali? Odzyskać można coś, co się miało. Nie można odzyskać czegoś, czego się nie miało. Więc nie ma czegoś takiego jak odzyskanie niepodległości przez Ukrainę. Ukraina ma dzisiaj polskie ziemię i o tym musimy pamiętać. Ale jednocześnie ta Ukraina, moja rodzina jest z Kresów. Tam część rodziny zdołała uciec przed bohaterskimi banderowcami, a część rodziny niestety tam została pogrzebana na polach kresowych. I ci, co uciekli, zawsze mówili, żeby uważać na Ukraińców. Uważajmy na Ukraińców. Dzisiaj w Polsce mamy według różnych szacunków od trzech do czterech milionów Ukraińców. Ale dzisiaj w Polsce mamy, co jest jeszcze ważniejsze, dzisiaj mamy w Polsce ukraińską piątą kolumnę. Tak, to jest piąta ukraińska kolumna. Znajdziemy ją wszędzie. I z tym musimy, proszę Państwa, walczyć. Do tego nie możemy dopuścić.
Jaki jest mit założycielski Ukrainy? To powiedział prezydent Ukrainy, pan Zełenski, że nikt nie będzie im wybierał bohaterów Ukraińcom. A kto jest tym bohaterem Ukrainy? To są banderowcy. To są ci, co mordowali naszych przodków. To są ich bohaterowie. I my się na to nie zgadzamy. Ja mówiłem już wiele lat temu, że jeżeli chcemy w Polsce mieć spokój z Ukraińcami, to musimy zrobić jedną rzecz. Każdy Ukrainiec, który chce wjechać do Polski, musi złożyć oświadczenie na granicy, że nie popiera banderyzmu i nie zgadza się z banderyzmem i nie jest banderowcem. Każdy, każdy, kto takiego oświadczenia nie złoży, nie wchodzi, nie wjeżdża do Polski. I rzecz jeszcze jedna. Jeżeli, jeżeli polski rząd chce dobrych stosunków z Ukrainą, to musi, są dwie rzeczy, których musimy oczekiwać od Ukraińców. Jedna to, jest, to są ekshumacje pomordowanych na Kresach. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz to jest to, że Ukraińcy przestaną y, czcić banderowców. Przestaną uczyć dzieci, że Bandera to jest bohater, że to jest banderyzm to jest dobry, porządny ruch. Nie, banderyzm to jest bandytyzm zwykły, to jest faszyzm i to jest nazizm. I precz z banderyzmem. Nie chcemy w Polsce żadnych banderowców. A Polska, jak mówił Wincenty Witos, pod, pod którego pomnika przyszliśmy, a Polska będzie trwać. Polska będzie wiecznie trwać. Niech żyje Polska! Niech żyje! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska!